Do tej pory dostaliśmy już trzy trailery nadchodzącego regionu. Do Natlanu została już tylko jedna aktualizacja cztery kropka osiem, więc jesteśmy coraz bliżej nacji Pyro. We wcześniej wspomnianych trailerach HoYoverse dało nam kilka wskazówek i smaczków do tego, jak będzie wyglądać ten region. Jeśli jesteście ciekawi, co czeka na nas w Natlanie, to dobrze trafiliście. Hej, z tej strony chukel, a w tym filmie postaram się podsumować wszystko, co wiemy z tych trzech wypuszczonych trailerów. Mimo wszystko pokazały one dosyć sporo i jest dużo szansa na to, że coś przegapiliście. Postaram się też nie zahaczać o liki, chociaż nie obiecuję, że nie wstawię jakichś małych sugestii między wierszami. Bez dłuższego przedłużania wspomnę, że jeśli wam się spodoba, to możecie zostawić lajka sobie i komentarz, a teraz przejdźmy już do materiału. Zacznijmy sobie od tego, co wiemy o eksploracji. To pierwszy trailer mówi nam o tym najwięcej. W nim możemy zobaczyć przede wszystkim ułatwienia poruszania się w Natlanie. Na początku tego trailera widzimy scenę, na której znajduje się sześć znaków zwierząt. Szczerze, ciężko mi stwierdzić, co to są za stworzenia. Te trzy najoczywistsze już zaraz zostaną nam pokazane, ale mogę domniemywać, że poza tą trójką mamy tutaj coś na wzór żółwia czy ptaka. Czym jest to ostatnie coś, to nie mam pojęcia. Ale kontynuując, dalej w trailerze wybierane są trzy stworzenia, które zaraz będziemy mogli zobaczyć. Na całej tarczy było ich sześć, więc zapewne jest jeszcze pozostała trójka, która nie została nam pokazana. Wybrane zwierzęta to coś, co wygląda mi na kreta, delfin, który jest jakoś bardzo podobny do hydrowifapów oraz takie zielone coś. Nie mam pojęcia, jak to opisać. Najbliżej temu chyba do jakiegoś fenka zmutowanego z dinozaurem. Ale jak te wyjątka będą nam pomagać w eksploracji? O tym jest właśnie ten trailer. Moim zdaniem będzie to coś na wzór mocy w podwodnej eksploracji Fontaine. Chodzi mi o te kraby, płaszczki i tak dalej. Są to tylko moje domysły, ale wydaje mi się, że te sześć stworzeń z Natlanu będzie mogło działać na podobnej zasadzie. Wchodzimy w interakcję z takim delfinem na przykład i możemy korzystać z jego mocy. To byłoby najprostsze rozwiązanie, a jak wiemy, HoYoverse takich nie lubi, więc równie dobrze może to być bardziej skomplikowane. Ale to jest mój typ, jak będzie mogło to wyglądać. W tym trailerze pokazali nam właśnie trzy sposoby, jak te zwierzątka będą nam pomagać. Zacznijmy od kreta. Możemy zobaczyć, że ma on umiejętność przemieszczania się pod ziemią w wysokiej prędkości. Umie on też biegać po ścianach, co będzie szczególnie przydatne. Pokazano nam też jego skok między ścianami. Z tego urywka możemy wywnioskować, że kret będzie służyć głównie do eksploracji terenów górzystych. Jego umiejętność szybkiego wspinania się po ścianach oraz skakania między nimi na pewno o niebo ułatwi naszą eksplorację. Tym bardziej jeśli zobaczymy, ile pionowych ścian jest w tym regionie. Bez tego mielibyśmy taką powtórkę z Liyue, gdzie bez przerwy się tylko wspina bez żadnej pomocy. Drugie zwierzątko to delfin. O nim chyba wiemy najmniej z tych wszystkich trzech stworzeń, bo jedyne co tam pokazali to to, że umie pływać. Okej, duże zaskoczenie, ale uwaga, umie on też pływać po lawie.
Zaskakujące. W tej części moglibyśmy się domyślić bez jego pokazania w tym trailerze. No ale możemy zobaczyć też jego specjalną umiejętność. Jeśli wpłyniemy w taki specjalny kamień, zaczniemy ślizgać się po specjalnej rampie, która zabierze nas w jakieś inne miejsce. Moim zdaniem ten delfin to najmniej ciekawe zwierzę, które zostało nam pokazane w tym trailerze. W sensie, dobrze, że mamy coś, co ułatwi nam pływanie, ale po Fontaine taki zwykły delfin mnie zbytnio nie ekscytuje. Ale zapewne mam za wysokie oczekiwania co do tego. Ważne jest to, żebyśmy nie musieli ice bridge'ować przez pół Natlanu. Jako ostatnie stworzenie mamy przerośniętego zielonego fenka, który wygląda chyba najciekawiej z całej tej trójki. Będzie on działać bardzo podobnie do linek z Sumeru, z małym dodatkiem. Będziemy mogli wziąć w pysk specjalny kamień, dzięki któremu będziemy mogli stworzyć dodatkowy punkt, do którego będziemy mogli się potem przyciągnąć. Wygląda to bardzo ciekawie i podobnie jak kret, bardzo pomoże nam w przemieszczaniu się między piętrami. Zostając jeszcze przy temacie tych zwierząt, poza główną trójką, w tym trailerze możemy zauważyć jeszcze jedno stworzenie. W scenie z fenkiem możemy zobaczyć przelatującego ptaka. Pewnie powiecie, że zwykły ptak, nic nowego, ale moim zdaniem to latające coś nie wygląda jak zwykły ptak. Jeśli zwolnimy sobie film i się temu przyjrzymy, to wygląda dosyć złowrogo. Wydaje mi się, że może to być jedno z zwierzę z tej początkowej szóstki. Wszystko wskazuje na to, że to ten ptak, ale warto zaznaczyć, że jest też szansa na to, że rzeczywiście to zwykły ptak, który nie będzie grywalny. No ale czy w takim filmie HoYoverse wsadzałoby tutaj jakiegoś losowego ptaka, to już zostawię do waszej interpretacji. Według mnie jest duża szansa na to, że ten czerwony ptak to rzeczywiście ten ptak z pierwszej sceny. Myślę, że do eksploracji można też podpiąć mapę. Teren Natlanu jest nam pokazywany w praktycznie każdej scenie i z moich obserwacji mogę wyróżnić cztery strefy. Największą i zdecydowanie główną będzie Mesa. Możemy zauważyć, że to właśnie ona przeważa w Natlanie. Bardzo sucha, z wysokimi klifami i graffiti. Widać go bardzo dużo i praktycznie na każdym skrawku jest coś namalowane. Te graffiti to jakiś motyw Natlanu, który na pewno będzie bardzo często zauważalny. To właśnie te klimaty będą głównym terenem przewodnim Natlanu. Ale poza tym w trailerach możemy też zauważyć inne regiony. O dziwo, w nacji Pyro jest część z dużą ilością wody. W scenie z delfinem i Mualani w innym trailerze możemy zobaczyć miłą dla oka część z kwiatami, roślinami i rzekami. Jest to trochę zaskakujące, że w Natlanie są takie tereny, ale to dzięki temu nowy region będzie bardziej różnorodny. Według mnie to duży plus. Mam też pewną dziką teorię. We wcześniej wspomnianej scenie z delfinem pływamy po jakimś miejscu z latającymi stalagmitami i ogółem zielonym terenie. Ale to, co przykuło moją uwagę w tej scenie, to chmury. Mi się wydaje, czy jesteśmy tak jakoś dziwnie na poziomie tych chmur. Zapewne to tylko moje urojenia, ale kurde, taka miejscówka w niebie byłaby epicka. Jest też szansa, że to po prostu cenzura, aby nie pokazywać dalszego terenu, albo jakiś myk w montażu, ale giga mnie to podjarało, więc musiałem z wami się tym podzielić. Jeśli jesteśmy jeszcze w tej scenie z delfinem, to podczas niej widzimy jeszcze jakiegoś rodzaju podziemia. Rzecz, która tutaj zdecydowanie przyciąga uwagę, to lawa, więc może ten teren to wnętrze jakiegoś wulkanu?
Ostatni teren, który zdołałem zauważyć, to lasy. Widać je najlepiej w scenach z Kinichem, tej oraz tej. Wydaje mi się, że mogą to być lasy baobabów. Nie wiem, czy istnieje to w prawdziwym świecie, ale te drzewa właśnie mi to przypominają. Muszę też wspomnieć o najprawdopodobniej głównym mieście Natlanu. Tak się ono prezentuje. Na pewno jest bardzo barwne. Możemy zauważyć, że nad miastem lata jakiś balon, a pod nim jest jakiegoś rodzaju komin czy piec. Nie jest to potwierdzone, że jest to największe miasto Natlanu, ale wszystko na to wskazuje. Zapewne to właśnie tam miejsce ma arena, którą widać na najnowszym trailerze. Prawdopodobnie mamy też mapę Natlanu, albo przynajmniej jej część. W jednym trailerze mamy scenę, podczas której jedna z postaci ucieka przed przeciwnikiem. Przez chwilę dostajemy P O V, jak się ona przemieszcza, właśnie na mapie. Kilka utalentowanych graczy połączyło wszystkie klatki, które dostaliśmy dzięki tej scenie i końcowo wyszło coś takiego. Najprawdopodobniej Natlan będzie znajdować się koło pustyni Sumeru. Na tym screenie możemy zobaczyć te tereny, o których mówiłem. Jest mesa, jest coś z rzeką i jeziorami i coś zielonego, co może być lasem. Zapewne pierwsza część Natlanu będzie trochę większa niż to, ale przynajmniej możemy popatrzeć, jak będzie to wyglądać w jakiejś części. Teraz pogadajmy o tym, co zapewne was głównie interesuje, czyli postaciach. HoYoverse już się wypstrykało z natlanowych postaci i o dziwo w ogóle nie widziałem lików ich modeli. Zawsze tak było, że kilka miesięcy przed aktualizacją mieliśmy już modele wszystkich postaci. Było tak z Fontaine, Sumeru czy Inazumą, ale w Natlanie? Ani widu, ani słychu. Jeśli rzeczywiście to nie wyciekło, to wielki szacun dla HoYoverse za to, że udało im się nie spieprzyć tego po raz pierwszy. Jest to naprawdę wielkie osiągnięcie. Ale dobra, jakie mamy postacie? Większość możemy zobaczyć na animowanym trailerze, ale przed nim mieliśmy już trzy postacie, które zostały nam ukazane na wcześniejszej zapowiedzi, drugiej z kolei. Dostaliśmy wtedy Kinicha, raczej średniego wzrostu męską postać władającą Dendro i bijącą Claymorem. Skąd to wiem? Na jednej ze scen możemy zauważyć wizję Dendro, a na tej samej scenie trzyma on jakoś tako duży miecz. A poza tym ma on na sobie zieloną otoczkę, co jeszcze bardziej wskazuje na jego żywioł. To chyba on był najpopularniejszy, kiedy ten trailer wychodził i dużo osób już teraz zaczęło do niego simpować. Ale muszę przyznać, że rzeczywiście ładnie wygląda i podoba mi się jego design. Ale dalej mamy postać, która jest moją faworytką z tego traileru, czyli Mualani. Ma ona model niskiej dziewczyny i włada Hydro. Czemu? Chyba można się tego domyślić. Na trailerze łowi ryby w wodnym terenie, a później ma wokół siebie niebieską otoczkę tak samo jak Kinich. Niestety oficjalnie nie wiemy, jaką bronią włada Mualani. Według mnie ma ona bardzo fajny design i jest naprawdę ładna, można nawet rzec, że jest ona czarująca. Ostatnia postać, którą dostaliśmy na tym trailerze, to Kachina. Geopostać z elementami zwierzęcymi takimi jak uszy czy ogon i modelem dziecka.
To są postacie, które mieliśmy do tej pory, ale teraz, kiedy wyszła najnowsza animacja, mamy już prawdopodobnie całą ekipę z Natlanu. Poza pierwszą trójką mamy ogłoszonych pięć nowych postaci oraz dwie już dobrze nam znane. Pierwsza nowa postać to Citlali, raczej średniego wzrostu dziewczyna, w której ubiorze przeważa kolor różowy. Da się też zauważyć, że ma ona wizję Cryo. Zapewne już zyskała wielu fanów dzięki swojemu magicznemu wyglądowi. Następną będzie Xilonen. Wygląda ona mi na wysoką kobietę. Na jej piersi możemy zauważyć naszyjnik z geowizją. Ma ona też elementy zwierzęce, duży ogon oraz zwierzęce uszy. Dalej mamy kaskę z krajowizją, którą trochę ciężko dostrzec, ale tam jest. Ma trochę dziki wygląd. Z tą czapką widzę ją na dzikim zachodzie strzelającą do innych w samo południe. Przed ostatnią postacią jest królowa Dripu, Mavuika. Kobieto, jak ty wyglądasz? Nie wiem, skąd ona ma te okulary, ale też takie chcę. Jest ogromna szansa na to, że to właśnie ona jest aktualnym Pyro Archonem. Sam jej wygląd wskazuje na to, że może ona nim być. Jakby spójrzcie na te włosy. One same wyglądają jak płomień, a w dodatku możemy zauważyć widoczne końcówki innego koloru, tak jak to mają Archoni. W tym samym trailerze ma też ona kilka scen, które wskazują na jej bycie Archonem, chociażby spotkanie z Capitano, bo byle kto by nie rozmawiał z samym Il Capitano. Spójrzcie na jej oczy i powiedzcie, że to nie jest Pyro Archon. Jeśli rzeczywiście nim nie będzie, to się mocno rozczaruje. Ostatnią nową postacią w tym trailerze jest Ororon. Mogliście go nawet nie zauważyć, bo jest on tylko w jednej krótkiej scenie, w której głównym punktem nie jest on, a Capitano. Stoją koło siebie, więc domniemywam, że Ororon jest ściśle powiązany z Capitano. Może jest jego uczniem albo pomocnikiem, kto wie. Nie mamy o nim żadnych informacji. Nie znamy ani jego wizji, ani broni. Chociaż mam nadzieję, że HoYoverse szybko jak strzała przyjdzie do nas z tymi informacjami. Poza nowymi postaciami w tym trailerze dało się zauważyć dwie postacie, które już dobrze znamy ze wcześniej. Jest to oczywiście wcześniej wspomniany Capitano oraz, uwaga, uwaga, Iansan, dziewczynka, którą widzieliśmy na trailerze Archon Questów trzy lata temu. Niestety znowu nie mamy informacji ani o jej broni, ani wizji. I to wszystkie postacie, które zostały nam ukazane w tych trailerach. Jakby jest jeszcze ta anomalia, ale nawet nie wiem, co mam o tym powiedzieć. Jest to chyba jakiś ziomek Kinicha, ale mówię to tylko dlatego, że byli oni obok siebie na trailerze. Jeśli wypowiedziałem imię jakiejś postaci nie tak, to sorki za to, ale są to nowe postacie i jeszcze nie ogarnąłem, jak powinno się prawidłowo wymawiać ich imiona. Ostatnią rzeczą, o której powiem w tym filmie, to lore Natlanu. Nie będę się tutaj za bardzo rozgadywać, bo nadal w tej kwestii jest masa niewiadomych i większość to spekulacje. Poza tym myślę, że na polskim genshinowym YouTubie są osoby, które lepiej omówią ten temat niż ja. Mam nadzieję, że ktoś zrobi film o lore Natlanu, bo sam bym go obejrzał. Ale w skrócie i z tego, co wiemy mniej więcej oficjalnie.
Natlan to kraina smoków. Tam nazywa się ich Saurianami. Znamy już je z pierwszego trailera. Tak, te sześć stworzeń z początku filmu to właśnie Sauriany. Tamtejsze smoki przeszły przez skomplikowaną ewolucję, dlatego teraz wyglądają bardziej jak jakieś zwierzątka, a nie smoki. Mówi się też, że Sauriany bezpośrednio żyją tam z ludźmi i z nimi koegzystują. Dzięki Neuvilletowi wiemy też, że w Natlanie od dłuższego czasu trwa wielka wojna. Tamtejsze sześć plemion nieustannie ze sobą konkuruje i walczy. O dziwo, w walkach tych bierze też udział sam Capitano, Fatui Harbinger, którego znamy z innych teaserów czy lore. Miał on bezpośrednie spotkanie z chociażby Varką czy Miką i jest on ogółem znaną postacią w Mondstadcie. Mówi się, że Capitano jest najsilniejszym członkiem Fatui i jednocześnie jedną z najpotężniejszych istot Teyvatu. Myślę, że taki Capitano z łatwością mógłby zgnieść niektórych Archonów, bo jeśli jest najsilniejszym Fatui, to chyba coś za tym idzie. To właśnie on teraz stacjonuje w Natlanie i pewnie będzie ważną częścią tamtejszych Archon Questów. Kraina Pyro to nasz ostatni przystanek przed Snezhnają, więc na pewno dowiemy się tutaj o wielu istotnych dla lore kwestiach. Mam też cichą nadzieję, że rozwinie się tutaj temat smoczych władców. Może coś o Pyrosmoku, w końcu Natlan to smocze ziemię, muszą tutaj dać jakąś bombę na ten temat. I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, na co czekacie najbardziej. Może nie możecie się doczekać jakiejś postaci, albo wyczekujecie nowej eksploracji. Ja osobiście najbardziej jaram się lore. Natlan wydaje się takim regionem, w którym będzie się działo. W końcu mamy tutaj region w wojnie i w dodatku bierze w niej udział Capitano. No tutaj będzie na pewno masa emocji. Jeśli film wam się spodobał, doceniłbym lajka oraz suba. Możecie wpaść na mojego Twittera, gdzie często wrzucam różne wpisy, link w opisie. Muszę wam powiedzieć, że osobiście mega jaram się Natlanem i już nie mogę doczekać się jego wyjścia. Ale już nie będę was tyle trzymał. Jeśli tutaj dotarliście, to dzięki za oglądanie do końca. Możecie sprawdzić inne filmy na kanale z ekranu końcowego. Do następnego i cześć!